Profesor Galej opisał metodę, którą zawsze stosował Ossowiecki. Galej zaznacza, że Ossowiecki specjalizował się głównie w odczytywaniu kartek. To była jego główna domena, tym czym się zajmował. I że robił to z różnymi efektami. Były efekty, że nie potrafił odczytać kartki. Znaczy, co ciekawe, pisze tam, że jeżeli ktoś mu dał wydrukowaną druk, to on nie potrafił odczytać druku. Mimo że on był wyraźnie tam wydrukowane coś było. Natomiast czytał pismo. Pismo wiele razy zdarzyło mu się idealnie przeczytać lub opisywał znaczenie, sens. Tam jest taki bardzo ciekawy przypadek opisany, kiedy pewien człowiek przy profesorze Galeju, pewien człowiek podał mu kartkę, na której pisało, że krokodyl w wodzie napadł słonia i odgryzł mu trąbę. Tak dokładnie ktoś napisał. No trudno byłoby się domyśleć takiego dziwnego zdania, nietypowego. Ossowiecki długo chodził, on siadał, chodził, był poddenerwowany i w pewnym momencie mówi, mowa jest o pływającym słoniu. Tutaj okazało się, że bardzo często profesor mu pomagał. Na przykład mówiąc, dobrze, mówisz dobrze, ale to nie to, to niepełne. Wtedy Ossowiecki mówił, nie, raniony w trąbę ten słoń jest. On mówi, dobrze. Na końcu mówi, krokodyl, krokodyl go ranił w trąbę. Więc tam analiza jest tego doktora Galeja, profesora Galeja taka, że rzeczywiście już ten krokodyl, no to może być już logika, no bo wiadomo, że już kilka elementów był jak gdyby pokierunkowany. Czyli Ossowiecki nie zawsze robił to w sposób idealny, ale co ciekawe, no jest to taka naukowa analiza człowieka, który robił z nim konkretne doświadczenia. Jest to genialne. I proszę jeszcze na jedną rzecz chcę zaznaczyć, zwrócić uwagę, jestem pod wielkim wrażeniem sam teraz. Dlaczego? Dlatego, że po przeczytaniu tej książki z moją partnerką Kasią postanowiliśmy zrobić doświadczenie i tą metodą, która pisze w tej broszurce, którą właśnie profesor Galej podsumował, jaką metodą można to robić. Słuchaj, jestem w szoku, ja tego nie potrafiłem, ja szukam ludzi zaginionych i tak dalej. I proszę sobie wyobrazić, że pierwszą kartkę i tą metodą, która jest bardzo szybka i skuteczna, Kasia napisała na kartce słowo słońce. Słońce. Proszę sobie wyobrazić, że wziąłem kartkę w rękę, zrobiłem dokładnie tak się skupiłem, jak tam jest napisane w tej książce. Ja mówię do Kasi okrągłe, a potem słowo słońce mi się skojarzyło. Ona rzuciła tą kartką, ona mówi, to jest niemożliwe. Tak to mam napisane. Proszę posłuchać dalej. Napisała potem drugą kartkę i napisała na niej zdanie. Zdanie brzmiało: Chiny są krajem zachwycającym. Proszę sobie wyobrazić, że ja wziąłem kartkę złożoną, trzymam przy niej przed czołem, robię to samo skupienie, jak pisało w tej książce. I ja mówię, Kasia, tu jest coś o kraju, o świecie. O jakimś kraju i o świecie. A ona mówi, no skupiaj się dalej. I ja mówię, jakby coś patriotycznego, no to już mogła być jakaś logika, ale po chwili mówi Chiny, kojarzą mi się Chiny. A ona mówi, otwórz kartkę, ja czytam, Chiny są krajem zachwycającym.
Czyli dzięki tej książce się nauczyłeś nowej techniki po prostu.
To działa! Słuchaj, to działa! To jest 64 strony książeczka, analiza naukowa działań. Kto wie, czy to jest, kto wie, czy to nie jest jedyna książka, która ocalała naukowa na temat działalności Ossowieckiego. To jest genialne, słuchaj. To jest w ogóle inny Ossowiecki. Tam o nim piszą różne ciekawe rzeczy. O jego kontaktach z ojcem, że ojciec jego był przeciwny. A, co ciekawe, jeszcze ci powiem jedną rzecz. Tam pisze, na przykład doktor Galej mówi, że Ossowiecki zwierzał jemu się, że on miał to w młodych latach. W młodych latach potrafił, czasami miał możliwości poruszania przedmiotem, siłą woli. Ale w momencie, kiedy to robił, tracił siłę jasnowidzenia. Tracił ją. Więc przestał. Ojciec był jego przeciwny temu, co był.
Czyli był w stanie przesuwać przedmioty, tak? Siłą woli.
Doktor Galej pisze, że był, ale to był bardzo krótki okres w jego życiu w latach młodości.
My też mamy takie sygnały, że Ossowiecki był w stanie przesuwać przedmioty, tak, tak.
W ogóle tak pisze doktor Galej. Natomiast jedna rzecz. O, ale posłuchaj teraz fragmentu. Stefan Ossowiecki urodził się w 1877 roku. W rodzinie jego był cały szereg osób obdarzonych w mniejszym lub większym stopniu darem jasnowidzenia. Babka Ossowieckiego ze strony ojca była znaną w swoim otoczeniu z tego daru. Matka jego miała te zdolności mniej rozwinięte jako przeczucia lub przewidywania. Jeden z braci Ossowieckiego jest również jasnowidzem, czyli tu jest cały czas jest, czyli za życia Ossowieckiego to jest pisane. Czyli jeden z braci Ossowieckiego, sekundkę, jest również jasnowidzem, ale w znacznym mniejszym stopniu niż Stefan. Jest on raczej medium piszące.
Od najwcześniejszej młodości Ossowiecki zauważył, że posiada zdolności odczytywania myśli. Czasem bawił się z kolegami odgadywaniem liczb lub zdań pomyślanych przez nich. Mając lat 17, wstąpił Ossowiecki do Instytutu Inżynierów w Petersburgu, Najwyższej Szkoły Technicznej w Rosji, gdzie pozostawał do 20 roku życia. Jego zdolności, tylko ten fragment, jego zdolności jasnowidzenia rozwijały się coraz bardziej. Ogólnie przyjętym sposobem egzekwowania w szkole był zwyczaj wybierania przez uczniów w zamkniętych kopertach pytań, na które musieli dawać odpowiedzi. Ossowiecki urządzał wtedy zabawę ku wielkiemu zdumieniu profesorów, odpowiadając bez rozpieczętowania koperty. Odpowiedzi były zawsze ściśle dostosowane do pytań. Podczas swoich studiów między 18 i 19 rokiem życia zauważył Ossowiecki, że posiada jeszcze jeden dar, oprócz jasnowidzenia, oprócz jasnowidztwa, a mianowicie dar telekinezji. Telekinezja jest to zdolność siłoruchoma, czyli zdolność poruszania, tak, czyli zdolność, tak.
Tak, to jest taki język przedwojenny polski, tak. A chodzi o telekinezę. My to nazywamy telekinezą, czyli przesuwanie przedmiotów na odległość, albo na przykład umiejętność przepuszczania przedmiotów przez blat stołu, tak.
Ale posłuchaj, czyli zdolność poruszania i przyciągania przedmiotów na odległość siłą myśli. Uderzenie skutki odbywały się wokoło niego. Przedmioty przesuwały się z miejsca na miejsce bez jego woli. Dziwy te miały miejsce w biały dzień i przerażały jego kolegów. Ossowiecki wówczas podjął próby, aby fakty te działy się za pomocą jego woli, co udawało mu się całkowicie. Kazał on przywiązać się do krzesła lub związywać w płóciennym worku. Tak unieruchomiony potrafił przy pełnym świetle, skupiając silnie myśli, przyciągać lub przesuwać przedmioty, rzucając je o ziemię lub przenosić z jednego kąta pokoju do drugiego. Najbardziej znamiennym objawem telekinezji był następujący fakt. Podczas seansu u księżnej Olgi Wołkońskiej w biały dzień statua marmurowa, bardzo ciężka, trzeba było trzech ludzi, aby ją przenieść, była przeciągnięta do niego z odległości 2 metry. Tak tu pisze. Przesuwanie przedmiotów za pomocą woli było olbrzymim wysiłkiem i wyczerpywało Ossowieckiego nadmiernie. Okres telekinezji trwał u Ossowieckiego do roku 35 jego życia. Potem zaczął się zmniejszać, aż znikł zupełnie. Zresztą ojciec Ossowieckiego, widząc, jak te eksperymenty wyczerpują jego syna, sprzeciwił się im stanowczo. Na łożu śmierci wymógł od syna obietnicę zaprzestania ich zupełnie.
Ciekawym jest fakt, że za każdym objawem telekinezji zmniejszał się dar jasnowictwa u Ossowieckiego.
Jego to wyczerpywało, bo jest określona ilość energii, która pozwala widzieć przyszłość, przeszłość i przez czas i przez przestrzeń, tak.
Tak, ale słuchaj, co najbardziej genialne, to jest to, że Ossowiecki tutaj według Galeja, Ossowiecki miewał okresy bardzo mocne w jasnowidzeniu i okresy wręcz kompletnej słabości.
No ale Krzysiek, ty masz podobnie przecież, prawda?
Co ciekawe, ja też u siebie to zauważam, słuchaj, mnóstwo podobnych rzeczy.
Tutaj... Tak.
Słuchaj, sposób, który jest naukowo opracowany tutaj, tego co robił Ossowiecki, cała analiza, dokładny, słuchaj, tu jest dokładny, bo profesor Galej to był, należał do tego, jak to, o Jezus, organizacja metafizyczna w Paryżu. Oni badali Ossowieckiego i tam często mieli z nim kontakt i to jest opis dokładny, szczegółowy wszystkich doświadczeń, jakie oni tam robili przy Ossowieckim, ale tam jest zapisane jego zachowanie, jego słabości, jego wady, jego pozytywy, wszystko to jest. Co ciekawe, ta analiza mówi o teorii, jak można się nauczyć jasnowidzenia tego, którym dysponował Ossowiecki. No coś nieprawdopodobnego. Ja po przeczytaniu tej książki uważam, że ja tobie ją oczywiście, bo wiesz, komu jak komu, ale ja tobie ją muszę dać, dlatego jak tylko ją <laughs> zacząłem czytać, to zacząłem cię alarmować, że taką książkę posiadam. Słuchaj, dlaczego? Dlatego, że to jest bardzo ważny dokument o Ossowieckim, być może jedyny, który ocalał, bo ta książeczka jest wątła, no jest wielce prawdopodobne, że może już tej książki nigdzie nie ma. A informacyjnie jest ona genialna. Myślę, że jest to genialne odkrycie wiadomości o Ossowieckim, które bardzo mocno poszerzy horyzont wiedzy na jego temat.